Cześć, witam Was w niedzielny wieczór. Dziś chciałbym poruszyć temat handlu niedzielnego. Pięknie się składa. Wielu z Was z pewnością było na zakupach. Odwiedziliście galerie handlowe, supermarkety czy innego rodzaju sklepy, żeby nabyć to, czego akurat było Wam potrzeba. Czy chcielibyście, by możliwość tam została Wam zabrana? Czy są jakieś wyższe cele i wyższe wartości, które by temu przyświecały? Co sądzicie o całym temacie? Jeżeli nie macie jeszcze wyrobionego zdania, służę pomocą. Chciałbym zacząć od pewnej figury retorycznej. Otóż uważam, że zakaz handlu w niedzielę są marne półśrodki. Dlaczego w ogóle ludzie mają pracować w niedzielę? Możemy podzielić ich na trzy grupy. Po pierwsze, ludzie, którzy muszą w niedzielę pracować, na przykład lekarze. No bo jeżeli ktoś zachoruje, trudno oczekiwać, że poczeka do poniedziałku. Zwłaszcza jeżeli jest to coś poważnego. Nie możemy przecież sprawić, żeby szpitale były opustoszałe. Po drugie więc pielęgniarki. One również pracują w szpitalach. Cała obsługa administracyjno-techniczna również. I tak dalej, i tak dalej. Są więc grupy zawodów, które muszą bezwarunkowo i bezwzględnie w niedzielę pracować. Są też takie, które niekoniecznie muszą, z pewnością nie aż tak poważnie jak poprzednie, na przykład pracownicy komunikacyjni. Wielu ludzi musi dojeżdżać do pracy komunikacją, wielu innych musi dojechać do wspomnianego wcześniej lekarza. Ale to nie jest konieczność, mogą przyjść piechotą, mogą podjechać rowerem. Niemniej byłoby to znaczące utrudnienie. Ostatnią, trzecią kategorię stanowią ludzie, którzy teoretycznie nie muszą w niedzielę pracować i nie ma tam tylko pracowników sektora handlu, ale także szeroko pojęta kultura. Nie mamy wcale przymusu ani jakiejś gigantycznej potrzeby, żeby iść do teatru, kina czy biblioteki tego dnia. To samo tyczy się przecież gastronomii. Nie musimy chodzić do restauracji, możemy żyć bez tego. Pytanie jednak brzmi, czy samo takie wytłumaczenie jest wystarczające? Ludzie często poruszają ten temat z założenia, że każdemu należy się dzień wolny od pracy. Jest to prawda. Każdy potrzebuje czasu na realizację swoich pasji, na odpoczynek, żeby spędzić czas z rodziną, przyjaciółmi, wyjść gdzieś, wyjechać. To wszystko prawda. Ale czy tym dniem musi być koniecznie niedziela? Bo to nie jest przecież tak, że jeżeli jakaś kasjerka siedzi na kasie w niedzielę, to nie ma już żadnego wolnego dnia w tygodniu. Że ta niedziela jest jedyną możliwością, kiedy ona może mieć wolne i ta możliwość przez krwiożerczych kapitalistów jest jej zabrana. Skądże znowu? Ma prawdopodobnie dwa inne dni w tygodniu wolnego. Nie jest to sobota i niedziela, ale na przykład środa i wtorek, albo poniedziałek i czwartek. Zatem może odpocząć wtedy, wtedy zabrać dziecko na spacer czy do kina. Nie ma wcale przymusu, żeby robić to w niedzielę. Zdaje się, że nikt nie zauważa, że w przeciętnym supermarkecie pracuje trochę więcej niż jedna osoba. To samo dotyczy zresztą wszystkich innych wymienionych przeze mnie wcześniej obiektów, kina czy teatru. To, że pani A będzie pracowała na kasie w niedzielę, w tę konkretną niedzielę, nie oznacza, że będzie to robiła za tydzień, za dwa tygodnie, za trzy tygodnie i, i tak dalej. Prawdopodobnie co jakiś czas zmieni ją pani B, pani C pani D, pani E. Ponieważ w takich miejscach pracuje dużo osób, rotacja również jest duża, a to oznacza, że prawdopodobnie pani A ma niektóre niedziele wolne. Jeżeli nagle zakażemy handlować w jeden z siedmiu dni tygodnia, to o jedną siódmą zmniejszy się czas, kiedy sklepy mogą być otwarte. To oznacza, że będzie potrzebne mniej etatów, a to z kolei oznacza, że będzie trzeba zatrudnić mniej ludzi. Czy naprawdę mając do wyboru to, że trzeba w niedzielę popracować lub nie mieć wcale pracy, wybralibyście tą drugą opcję? A to często jest taki wybór. Natomiast zupełnie odmienną, ale nie mniej istotną sprawą jest fakt branży logistycznej. Tam również ludzie oczekują, że zakaz będzie respektowany. To znaczy wszelkiej maści magazyny, porty, punkty przeładunkowe również będą zamknięte, bo one są bezpośrednio związane z branżą handlu. Chciałbym zwrócić uwagę na dwa rodzaje tego typu miejsc i problemy, jakie mogą tam wynikać. Pierwsze, magazyny. Zdarzyło mi się pracować w wakacje w magazynie, wiem mniej więcej, jak taka praca wygląda. Otóż, żeby świeże mięsko czy owoce dotarły do sklepu na poniedziałkowy poranek, bo wszyscy wiadomo, wszyscy chcemy mieć świeże towary pod ręką, to zamówienie musi zostać przygotowane poprzedniego dnia, po południu lub wieczorem. Natomiast jeżeli zakażemy magazynierom pracować w niedzielę, prawdopodobnie będą składać towar po północy. Sklepy nie obejdą się bez świeżych towarów w poniedziałek. Chyba że chcemy również, by były wtedy nieczynne. Ale to znowu przesunie tylko problem o jeden dzień, nie rozwiąże jego sedna. Drugim, również bardzo poważnym problemem są punkty przeładunkowe w naszych polskich portach. One również mają problemy finansowe, różnie bywa z ich stanem, natomiast taki zakaz uderzy w nie dużo poważniej, niż by się wydawało na pierwszy rzut oka. Bo to nie będzie tylko oznaczać, że jeden dzień w tygodniu statki będą musiały poczekać w porcie, żeby następnego dnia zostać rozładowane. Niestety nie. Statki te popłyną do Kłajpedy na Litwie albo do Hamburga w Niemczech, całkowicie omijając Polskę. Więc cała logistyka, cały transport zostanie po prostu przeniesiony na sąsiadujące z nami kraje. Niesie to ze sobą ogromne ryzyko i ogromne straty. Weźmy pod uwagę tylko fakt, że według danych opublikowanych przez Radio Gdynia aż czterdzieści dwa tysiące przedsiębiorstw jest zaopatrywanych za pośrednictwem polskich portów. Ale przejdźmy do sytuacji z życia codziennego. Na przykład studenci. Studenci, jak to studenci, są biedni, zatem dorabiają. Między innymi w restauracjach jako kelnerzy, czy na kasach w supermarketach na pół etatu. Jeżeli zakażemy handlu w niedzielę, ucinamy połowę czasu, kiedy taki student może dorabiać. Jest to dosyć drastyczne posunięcie, nie uważacie? Spójrzmy na to z innej perspektywy. Ktoś pracuje na dwa etaty. Albo pracuje w tygodniu od rana do późnej nocy. W sobotę również. I w tym momencie może zrobić większe zakupy tylko i wyłącznie w niedzielę. Zakażemy mu tego? Żeby nie wypadło całkowicie jednostronnie, chciałbym teraz przytoczyć dwa cytaty które obrazują moim zdaniem bardzo dobrze, w jaki sposób argumentują zwolennicy zakazu handlu w niedzielę. Osobę, która jest przeciwko zamykaniu wielkich sklepów w niedzielę, zaprosiłabym na długi niedzielny spacer albo na grilla i powiedziałabym: fajnie, nie? To wyobraź sobie, że tysiące żon i matek siedzi teraz na kasach w Tesco, Lidlu czy innej Biedronce. Te argumenty są mocno emocjonalne. Każą nam sobie wyobrazić smutne panie, matki, żony, które zamiast spędzać ten czas z rodziną, na spacerze, na grillu, siedzą biedne i pracują. Jednakże moim zdaniem ten argument jest kompletnie nietrafiony. Podobną wizualizację możemy zrobić w poniedziałek. Wyobraźcie sobie teraz tysiące ludzi, smutnych ludzi w garniturach, siedzących przed swoimi biurkami w wielkiej korporacji. Mogliby w tym czasie układać pasjansa albo bawić się ze swoimi dziećmi. Jednakże siedzą i pracują. Okropne, czyż nie? Drugi cytat jest jeszcze dziwniejszy. Jestem jak najbardziej za. Słucham różnych głosów i widzę, że zapomina się o jednym. Firma, która wzbogaca się handlując w niedzielę, robi to ewidentnie kosztem ludzi. Pracownicy, szczególnie kobiety, bo to one najczęściej pracują na kasach, zasługują na szacunek. Zasługują na to, by móc spędzać czas z rodziną, zjeść wspólnie śniadanie, wyjść na spacer do kościoła, oczywiście w zależności od wiary, czy odwiedzić rodziców. Ten cytat również jest bardzo emocjonalny. Sugeruje, że osoby, które pracują na kasie, nie mają czasu zjeść śniadania z rodziną, iść do kościoła, czy odwiedzić rodziców. Jest to oczywiście bzdura, bo mogą to zrobić w inny dzień tygodnia, ten, który akurat mają wolny. Ale wróćmy jeszcze do meritum. Jeżeli tutaj jest sugestia, ktoś bogaci się na ludzkiej krzywdzie, zmuszając ich do pracy w niedzielę, cóż, możemy to rozciągnąć no, nieco szerzej. Idąc marksistowską retoryką, którą tutaj pani przywołuje, zawsze przedsiębiorca bogaci się na krzywdzie swoich pracowników. Mogliby oni bowiem robić coś o wiele milszego niż siedzieć w pracy, niezależnie od dnia tygodnia. Tymczasem jednak decydują się przyjść do pracy z własnej, nieprzymuszonej woli. Ogólnie można zauważyć, że argumenty, które są mocno za zakazem, sugerują następujące rzeczy. W Europie Zachodniej tak jest i ludzie tam żyją i sobie radzą. No okej. Ale po skolektywizowaniu środków produkcji ludzie w Korei Północnej również żyją i sobie radzą, co nie znaczy, że każda zmiana jest okej. I to, że ludzie gdzieś żyją z taką, a nie inną regulacją, nie oznacza wcale, że jest ona dobra. Mało tego, nie znaczy wcale, że jest konieczna do życia, gdyż ludzie żyją również i radzą sobie bez niej. Kolejnym argumentem, padającym zwłaszcza od strony konserwatystów, jest fakt, że wielu Polaków to osoby wierzące. Zatem chcieliby tę niedzielę spędzić idąc do kościoła. Moim zdaniem zatrudnienie nie jest ku temu przeszkodą, bowiem można się udać tam wcześnie rano, późnym wieczorem, po południu, dostosować to do swojego rytmu pracy. A co jeżeli te i inne zmiany doprowadzą do tego, że w Polsce zostaną spopularyzowane kasy automatyczne? Są kraje, w których to rozwiązanie jest już szeroko stosowane.
Zakaz handlu w niedzielę, podwyższony ZUS dla pracowników, podwyższenie płacy minimalnej. To wszystko może skłonić pracodawców, w tym przypadku wielkie sieci handlowe, do tego, żeby zamiast ludzi zacząć inwestować w maszyny. Ciekawe, co wtedy powiedzą polscy związkowcy. Zawsze jestem zszokowany tym, jak polscy przedsiębiorcy są kreatywni i jak potrafią omijać wszelkie nakazy i zakazy. Otóż nie wiem, czy pamiętacie zakaz sprzedaży, spożywania i dystrybucji dopalaczy. W tym momencie pojawił się cały wysyp sklepów kolekcjonerskich, gdzie te dopalacze z zaznaczeniem, że nie służą do spożycia, były sprzedawane jako artykuły kolekcjonerskie. Tutaj mielibyśmy o wiele więcej możliwości. A co sądzicie na przykład o piekarni, która w niedzielę sprzedawałaby chleb jako artykuł kolekcjonerski? Albo o muzeum spożywczym, które w niedzielę sprzedawałoby produkty, to znaczy eksponaty, do wypożyczenia za kaucją. No i jeżeli ktoś by ich nie oddał, no to trudno, kaucja by przepadała. Co sądzicie o sklepach z odroczoną płatnością do poniedziałku? Przecież te wszystkie możliwości są nieprzewidziane przez ustawę. Co z zakupami na stacji benzynowej? Co z zakupami w sklepiku szpitalnym? Ustawodawca nie jest w stanie całkowicie zakazać handlu w niedzielę. On może jedynie przesunąć pieniądze z jednych do drugich podmiotów. Nie zmieni jednak ogólnej sumy. Jeżeli ludzie będą chcieli kupować w niedzielę, to będą to robić. Niezależnie od tego, ile ustaw powstanie, by im tego zakazać. Na sam koniec chciałbym dodać taką oto ciekawostkę. Otóż osiemdziesiąt procent Polaków robi zakupy w niedzielę, według sondażu przeprowadzonego przez ceneo. Tymczasem, według sondażu przeprowadzonego przez cbos na zlecenie O P Z Z-u, aż sześćdziesiąt jeden procent Polaków popiera zakaz handlu w niedzielę. Co to oznacza? Co najmniej czterdzieści jeden procent Polaków, mimo że uważa, że handel w niedzielę powinien być zakazany, robi zakupy i czeka, aż im ktoś tego zakaże. Sami nie przestaną tego robić. A ja mam dla nich taką oto radę. Przestańcie robić zakupy w niedzielę. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do subskrybowania, komentowania, możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, macie jakieś uwagi, chętnie je usłyszę w komentarzach. Oczywiście każda konstruktywna krytyka jest cenna. Konstruktywna. Natomiast jeżeli nie macie zastrzeżeń, to widzimy się w kolejną niedzielę. Cześć!